Słoń nieco większy zwierzątko od Azora i musi mieć troszeczkę większy kieliszek. I dla słonika też Oma przywiozła. Od Omy, od serduszka, a Oma serce ma wielkie. I dopingujemy gorąco. Słonik, słonik! Też przez niego nie musisz, chyba że lubisz. Drodzy goście, gorące brawa dla słonia. I uwaga, kochani, pożegnamy naszą cudowną Omę, ponieważ wiecie, ona jeszcze musi do Krasiejowa zdążyć te duże dinozaury jeszcze nakarmić. Żegnamy ją serdecznie. I wesele! Drodzy goście, żegnamy gorąco naszą Omę. Taka jeszcze mała informacja od naszej cudownej Omiczki. Ona tak się wstydziła powiedzieć, ale ma jeszcze na zapleczu do sprzedania dwa wiaderka grzybów po trzynaście złotych. Także jakby ktoś chciał, to zapraszamy na chwilkę tam do niej. A oczywiście już teraz para młoda żegna i dziękuję swoje dwie wspaniałe drużyny. I teraz tak, panie młody, w tej